Cześć! Dostajemy od Was dużo pytań dotyczących wyboru modelu urządzenia opalającego. Postaram się dzisiaj pokrótce pokazać Wam najważniejsze różnice i być może ułatwić dokonanie wyboru. Musicie odpowiedzieć sobie przede wszystkim na pytanie, czy chcecie pracować głównie w gabinecie kosmetycznym, czy również rozważacie pracę mobilną, czyli z dojazdem do klienta. Jeśli to drugie, jeśli chcecie pracować i z dojazdem do klienta, i w gabinecie, bardzo fajnym urządzeniem, leciutkim, na którym ja osobiście też pracuję i bardzo mi się podoba, jest urządzenie Sany. Jest to urządzenie, które występuje w dwóch wariantach kolorystycznych, w kolorze czarnym i w kolorze srebrnym. Kompaktowe, niewielkich rozmiarów, leciutkie, ładnie prezentujące się u klienta i proste w obsłudze. Bardzo fajny panel sterowania. Dotykowy, trzy przyciski, Power, Speed i Heat. Power, czyli wiadomo, włączanie urządzenia, Speed, ustawianie odpowiedniej prędkości, średnia, niska lub wysoka. Od razu uwaga taka, pracujcie na mediumie, najlepiej się opala. I funkcja Heat, funkcja podgrzewania powietrza, którą możemy włączać lub wyłączać. Pistolet i wąż, który jest przy tym urządzeniu, bardzo prosty w obsłudze, bardzo fajny, bardzo łatwy montaż. Te nowsze urządzenia są już wyposażone w szybkozłączkę, także nie ma żadnych elementów plastikowych, które przy starszych modelach potrafiły na skutek lepkości płynu zakleić się i nie można było ich zdjąć. Tutaj jest to bardzo proste. Szybko złączka, odciągamy element plastikowy, włączamy i puszczamy i mamy zamontowany pistolet. Jeżeli chodzi o montaż w urządzeniu, mamy tutaj takie dwie wypustki. Wkładamy go sobie z tej strony, odnajdujemy miejsce, gdzie one wchodzą i klikamy i już mamy zamontowany. Nic tutaj nam nie wyleci, nawet podczas dużej ilości powietrza, które z tej strony jest wydalane, na pewno nam to nie wyskoczy. Bardzo fajny model, moc siedemset watów, także duża moc, w zupełności wystarczająca, żeby porządnie wysuszyć klientkę i też ją fajnie opalić. I jeszcze raz powtarzam, dwa kolory, czarny i kolor srebrny. Kolor srebrny dodatkowo wyposażony jest w haczyk taki dosyć poręczny, na którym możemy po skończeniu pracy odwiesić sobie pistolet. Kolejnym urządzeniem jest urządzenie Venus. Jest to urządzenie, które jest troszeczkę cięższe i może bardziej nadaje się do gabinetów kosmetycznych, stacjonarnych, aczkolwiek dużo pań również decyduje się na pracę mobilną z tym urządzeniem. Bardzo wygodne miejsce na odstawienie pistoletu.
Tutaj są takie w tym urządzeniu dwa uchwyty, gdzie po skończonej pracy możemy sobie odstawić pistolet. To urządzenie występuje w wariancie z jednym bądź z dwoma pistoletami. Panel sterowania jest ciut inny. Mamy tutaj pokrętło, którym regulujemy płynność siły nadmuchu, czyli nie mamy, tak jak w przypadku tamtego urządzenia, trzech stopni. Mamy pokrętło i możemy płynnie przechodzić od najmniejszej mocy do największej. Przy tym urządzeniu fajnie pracuje się na wysokim, wysokiej mocy, na dużym podmuchu, ale na małym rozprysku, co zaraz pokażę. Tutaj nie mamy guzika heat, czyli podgrzewania powietrza. Jest on automatycznie już wbudowany w maszynę, także odpalając urządzenie od razu leci nam ciepłe powietrze. Jeśli chodzi o regulację strumienia płynu przy pistoletach, mamy ją tutaj w miejscu tego pokrętła. Wystarczy sobie przykręcić bądź odkręcić, aby wyregulować ilość wydobywanego tutaj preparatu. Im mniejsza mgiełka tak naprawdę, tym lepiej i bardziej dokładnie opalimy klientkę. Nie ma ryzyku, ryzyka powstania smug czy zacieków. Opalamy w chmurze jak gdyby ciepłego powietrza. Także opalenie całego ciała tym pistoletem i tym urządzeniem zajmuje nam pięć minut. Dokładnie, nawet dwukrotne. Dodatkową jeszcze jedną regulacją jest tutaj w miejscu, gdzie wydobywa się płyn, możemy ustawić sobie strumień poziomy albo strumień pionowy. Osoby, które mają doświadczenie z aerografami, będą wiedziały, co to znaczy. Osoby, które nie, po pierwszym opalaniu również będą wiedziały. To urządzenie występuje w dwóch wariantach kolorystycznych. Mamy kolor czarny i mamy kolor różowy. Tutaj też wybieramy opcję, czy interesuje nas opcja z jednym pistoletem, czy z dwoma pistoletami. Pytacie, po co dwa pistolety? Bardzo przydatne w momencie, kiedy opalamy klientkę dwoma różnymi kolorami preparatu, na przykład nogi ciemniej, a góry jaśniej, bo często tak klientki sobie życzą. Wtedy nie musimy przelewać płynów do zbiorniczka, zamieniamy tylko pistolety i łatwo i szybko możemy opalać ją w dwóch kolorach. Również jeżeli mamy klientów jeden po drugim, jeden, jednego opalamy ciemnym, drugim jasnym, wtedy też nie musimy nic przelewać. Mam nadzieję, że chociaż trochę pomogłam. Tak naprawdę urządzenia te technicznie i jeśli chodzi o moc, są bardzo podobne, prawie że identyczne, różnią się szczegółami, niuansami. Kwestia gustu, które się Wam podoba. Gwarantujemy piękną, równą opaleniznę przy każdym z tych urządzeniu. Także zapraszam, jeśli macie jakieś pytania, dzwońcie, piszcie, postaram się na bieżąco odpowiadać. Dziękuję.